Witam bardzo serdecznie, to jest pierwszy odcinek Escape'a z Mateuszem Escape'em Ognistym. Proszę się przywitać, Mateusz Escape Ognisty.
Dzień dobry, dzień dobry.
Super jesteś, kolego, wow! Wygrałeś konkurs Wombo Combo, zakwalifikowałeś się do rundy na Listwa Challenge. Ja pierwszy cię walę po mordzie, co ty na to?
Czekaj, a mogę się przelogować, żebym ja cię bił bardziej po mordzie?
Dobra. Nie, nie możesz? Dobra, to Listwa Challenge, dobrze, zajebiście.
Okej, okej.
Teraz tak.
Zaraz zginę.
To jest Omega Parkour, to jest mapa, której nigdy nie skończyliśmy. Udało nam się znaleźć wersję, właśnie to Kacper tutaj na czacie ją znalazł, pozdrawiamy bardzo serdecznie, Kacper.
I najprawdopodobniej nigdy nie skończymy, bo
To jest najnowsza wersja, to jest najnowsza wersja, przestań uciekać.
to ona jest update'owana, ta mapa jeszcze?
Nie, już nie, ale udało nam się ogarnąć tę najnowszą wersję. Jesteśmy na wersji 1.7.10, myślę, że możemy zaczynać parkura.
Ja też tak myślę. W międzyczasie ja sobie będę naleśniczki jadł, więc jak będę ciaplał ozorem, to nie mówcie mi, że jestem
Super, to ja już przechodzę. Mhm. Aha, no to zajebiście, że robisz mi robotę z montażem, nie?
świntuchem. A!
Super, dzięki.
<laughs> Dobra, czyli family friendly content, tak?
Ja jestem... No co ty, człowieku, ja zawsze byłem family...
No co ty?
No to od zawsze tak było u mnie przecież.
No nie, no nie, no teraz.
O! <laughs> Spadłem sobie, dobra, lecisz, lecisz, lecisz.
A tu nie ma checkpointów chyba, nie? Na tej mapie, z tego co pamiętam.
Nie ma checkpointów.
O, no to...
Ale powiem ci, że jak przechodziłem te jakieś mapy z Przechodziliśmy te mapy z 1.15 i to się wydaje tak banalne, ta mapa.
O.
Nie widzisz tego? Że to jest łatwe?
Że to się wydaje banalne?
To jest banalne, nie widzisz tego naprawdę?
Ja cały czas spadam, kurde, teraz, więc ja nie wiem.
No ale co z tego, że spadasz? Przecież, o kurde, czekaj, jakieś gwiazdeczki się pojawiły. Oj, oj, czekaj, bo tu jest ucięty. <laughs> Oj. Ała, jest donate też, mizeria, siema, 10 zł, pozdrawiamy. Go.
O kurwa, jak mi dobrze idzie.
Ile ty już razy k***a powiedziałeś?
Aj, ja, raz.
A nie 30?
Zrobiłeś sobie dodatkową robotę, bo powiedziałeś, że kurwa. A nie, <laughs> a nie można przeklinać.
O kurwa. <laughs> A! Patrz, gdzie jestem.
Ej, nie ma 22?
No nie odpowiedział na pytanie. A kurwa, właśnie Weronika ci podesłała gwiazdki, żebyś odpowiedział jej na pytanie!
Mogę napisać ci przy... Możesz, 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 Weronika.
Możesz, możesz, możesz.
Rób, rób. Spadłem na ostatnim klocku! Ale byłem już naprawdę na ostatnim, to jest banalne. Ognisty, skupiamy się, robimy to szybciutko.
Dobra, dobra.
Zamierzamy przejść przynajmniej trzy takie pokoje, takie trzy wszystkie te. Ognisty, ty grubasie nie jedz tyle. Kacper wysłał gwiazdeczki.
O kurwa.
Pozdrawiamy, Kacper.
Jak kurwa nie jedz? A ty jesz. Kacper, po twoim profilowym też wnioskuję, że też dużo jesz.
Przestań!
<laughs> Ale to nic złego, grubi ludzie są zajebiści.
A, jestem na kolejnym poziomie. Patrz. Dobrze. Patrz, gdzie jestem.
No możesz mnie depnąć. Albo nie, dobra, nie tepaj.
Mam cię tepnąć? Dobra, oczywiście, że cię tepnę.
Nie, nie tepaj, zobacz. A. O.
Teraz Wiktor jeszcze gwiazdki wysłał. Pozdrawiamy, Wiktor, pozdrawiamy.
Boże, jak się sypie, Boże. Ale pamiętajcie, że donaty są lepsze niż gwiazdki, bo <laughs> są lepsze po prostu.
Boże, jak się... Po co? <laughs>
<laughs> Ojejku.
Ale to tak, to prawda, bo wtedy jest mniejsza prowizja. No ale gwiazdki też są spoko.
No właśnie, właśnie.
Czy ty żeś rozwalił po... <laughs> Już chciał niszczyć.
Nie, no!
No zaraz na logbooku sprawdzę.
Nie, no bo ja nie chciałem, żebyś mnie tepał, tylko po prostu chciałem do ciebie przejść, żeby zaoszczędzić ci roboty z tepaniem mnie po prostu.
Nie no, spoko, jasne, proszę.
Wiesz, o co chodzi, żebyś się nie przemęczał po prostu.
Tak, jasne, że tak, tak.
Także na tej zasadzie to działa.
Spoko, spoko. Mm.
Słuchaj, Ognisty, dzięki za komplement. A to co, kurwa? To ja kogoś skomplementowałem teraz?
No Kacpra, nie? Czy coś takiego.
A, czekaj, bo powiedziałem, że grubi ludzie są zajebiści. No weź, Aleksandra, gdzie ty gruba jesteś? Przestań. Bo powiedziałem, że grubi ludzie są zajebiści i Aleksandra mi podziękowała za komplement. <laughs> Kurde, spadłem.
Dobra.
Spadłem z drabinki. Kurczę, no ja nie mogę.
Patrz, gdzie ja jestem. Patrz, gdzie ja jestem.
Gdzie jesteś?
Ja już jestem na górze.
A, ty już przeszedłeś. Znaczy, no dobra, jeszcze nie, ale...
Ja już prawie przyszedłem. Mhm. Ja już naprawdę prawie przyszedłem.
O!
Przeszedłem w tym momencie, przeszedłem kolejny poziom.
Spadł mi widelczyk. No możesz mnie depnąć, bo ta mapa, pamiętam, że polegała na tym, że ty ją przechodziłeś, a mnie tepałeś.
Otworzyłem ci drzwi, zapraszam. A ja ci otwierałem drzwiczki, tak. Gastir! Pić mi się chce, chcę wodę.
A, Bremu, czy kojarzysz taką przyprawę, która nazywa się kmin rzymski?
Ojeju, coś kojarzę, ale nie pamiętam, co to było. Bremu, tylko się kocham cię tak samo jak tego Areczka Mateuszka Ognistego.
Ona jest...
Pozdrawiamy cię, Paweł, bardzo, bardzo gorąco.
A, my ciebie też kochamy, Paweł.
Tak.
Bardzo cię kochamy.
Bardzo, bardzo, bardzo cię pozdrawiamy, dobra.
Znaczy, no 5 zł tylko, no to ja zmieniam zdanie. Lubię cię, ale kochać to za dużo powiedziane.
<laughs>
<laughs>
Dobra, czekaj teraz tu?
Słuchaj. I w ogóle czaty też słuchajcie.
No ja ciebie słucham cały czas.
Kmin rzymski to jest przyprawa, z którą miałem zetknięcie po raz pierwszy, jak nasz współlokator coś tam sobie smażył i dodał kmin rzymski. I na całe mieszkanie jebał kurwa skarpetami.
<laughs>
Takimi zepsutymi, śmierdzącymi po tygodniu.
To może dlatego mi coś tu śmierdzi.
Słuchaj, po tygodniu znoszonymi, no po prostu tak to śmierdziało.
Kurczę, no. A skąd wiesz, jak to śmierdzą takie po tygodniu znoszone skarpetki?
No bo kurwa, no jestem studentem, znaczy byłem, no to wiesz, no to No tak się chodziło kiedyś. <laughs> Ale słuchaj.
Ja pierdzielę.
No ja nie mogłem się przekonać do tej przyprawy, bo po prostu mi śmierdziała. Ale jak dodałem ją do klopsów w sosie pomidorowym, no kurwa, jakie to było smaczne.
Mniam.
No po prostu ja je
Dobre. Globziki są dobre.
Globziki z gomingiem rzymskim, zo świetne.
Z gmingiem chyba chciałeś powiedzieć.
Gmingiem, tak, a co ja powiedziałem?
Z kominkiem.
A, no to nie, no to przepraszam. <laughs> Czy ja mam tam doskoczyć na tą drabinkę? Super.
Tak, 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 na tę drabinkę właśnie masz przeskoczyć.
To,
A zobacz, gdzie ja już jestem. Ja już jestem na tej drabince.
Słuchaj, to ty se skacz, ja będę oglądał i w międzyczasie...
Nie, ty masz też skakać! Jezu.
No przecież skaczę, próbuję, ale mi nie wychodzi.
Ła!
Ty naprawdę uważasz, że na przykład ja przejdę to szybciej od ciebie?
Spadłem na ostatnim klocku. Spadłem na okaz.
O kur... to tepnij się do mnie.
Nie, nie tepam się, ty masz skakać też i masz nie trollować.
Tepnij, ale
Ej, ale powiem ci, że bardzo ładnie wygląda ten tekstur pack.
już mi mówisz, kurwa, coś streama trochę jest. Coś tam czaty pisałem wcześniej, że właśnie, że o, jakby jeszcze zagrali na tej mapie, to już w ogóle.
O kurde, patrz, kolejny jeszcze jakiś. Pozdrawiam serdecznie YouTube i życzę miłego wieczorku. A suchar na dziś, dlaczego beton nie ma pracy, bo go wylali? <laughs> Tak.
<laughs> To my się śmialiśmy z tego ostatnio, to już nie jest śmieszne.
<laughs> Tak.
No dobra, jest śmieszne.
Jest śmieszne, jest.
<coughs> O kurwa, zadławiłem się fasolką czerwoną. <coughs> Koronawirus. O, znaczy zesrałem się w gacie teraz.
Nie.
Nie no.
Przechodź!
Trzeba.
Czemu ty wpierdalasz zamiast grać? Dobra, spadłem przez ciebie.
<laughs> Tepnij się, tepnij się, tepnij się.
Nie, nie tepnę się, ja przejdę sam.
No
Ja to przejdę sam.
Przepraszam was, że ja tak teraz ciumkam, ale ja kurwa dzisiaj nic nie jadłem.
No i co mnie to interesuje?
A te naleśniki są tak zajebiste.
Masz schudnąć.
O Jezu.
Pancake'i są lepsze.
Nie, ale słuchaj, byłeś, znaczy ja nie mówię o takich naleśnikach.
Mhm.
Byłeś kiedyś w restauracji o nazwie Manekin?
Byłem. Byłem.
Zajebiste tam naleśniki mają.
Byłem.
No ja właśnie naleśniczkę jem z kurczakiem i z czerwoną fasolą.
Ale pancake'i są dobre. O kurde, to dobre, dobre. Myślałem, że tak jest na słodko.
No, no, no. Nie, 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 ja nie lubię słodkiego, kurwa, absolutnie.
Patrz, gdzie jestem. Uwaga. O kurde, patrz gdzie. O kurde, dobra, otwieram ci, patrz.
O kurde. Czekaj, ja spróbuję to przejść, bo też jestem dosyć wysoko.
Dobra, dobra. Gwiazdeczki chyba powinny być już ogarnięte, w sensie to powiadomienie, że przynajmniej będzie na cały ekran. Oby!
O nie, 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 nie. Dobra.
Ognisty to według tej logiki to nie wystarczy zmieniać. To wystarczy nie zmieniać.
No czytałem to już przecież.
No okej, dobra. Dobra, dobra.
Ty to wie w ogóle na streama jako ten.
Tak.
Jako ten, wiadomość tam jakaś.
Ta, da się to zrobić właśnie, więc to zrobiłem.
O kurwa. Ja byłem w Maneki. No tam jest w ogóle, <clears throat> znaczy jeżeli chodzi o ceny, to tak trochę pojeb, żeby za dwa naleśniki płacić na przykład 30 zł.
Co ty?
Ale, o Jezu, no chodzi mi o to, że za 30 zł to byś sobie narobił tych naleśników kurwa 10 albo i więcej.
Ale oni tylko dla ciebie mają takie ceny. Przecież jak ja tam szedłem, to było za 5 zł.
To ty
No serio, jak ciebie widzą i że ty wchodzisz, to od razu <laughs> zmieniają ceny.
Ja wiem.
O kurde, patrz teraz! Patrz to, Kacper, patrz to!
Co?
Ale teraz przynajmniej już jest na cały ekran. Ogarnięte d.
A, o te gwiazdeczki na środku się pojawiały, tak?
Tak.
Zajebiście. Bo wcześniej chyba tego na czacie, nie?
Nie no, były też. O kurde, przy tym całe wszystko przyszedłem!
<laughs> Ja pierdolę. Zbieraj gastiry, bo to są punkty chyba.
No to zbieraj to.
No, weź tu zbieraj.
Ale ja nie wiem, gdzie to jest. Dobra, teraz możemy wrócić, chodź. No ale już nie muszę cię tepać, musisz po prostu stąd wyjść.
Kurwa, to daleko jest. Chyba, że...
Ła!
Nie, czekaj, otworzyłeś tu coś?
Ej, tu, ty żeś tu chyba jakąś dźwignię. Ta, ty żeś tu dźwignię rozwalił na 100%.
Gdzie?
Tutaj jest dźwignia rozwalona na 100%. Tu jest wyjście. Dobra, ognisty, ja już przyszedłem kolejny ten.
Czekaj, ale jak?
Kolejny poziom.
A, dobra, dobra.
No to teraz dziesiątki szukamy, chodź.
Takie kurwa.
Ło!
Co się dzieje? O, 11.
Dziesiątka, chodź, dziesiątka tu jest.
Już idę.
Ej, ja to przechodziłem chyba jednak, ale to na jakimś live'ie, to nieważne. To teraz będzie to na YouTubie. Chodź.
Nie wiem, gdzie jesteś, zgubiłem cię.
Chodź. Teraz kolejny poziom. Chodź!
Dzień dobry. Czekaj, to nie zaczynaj jeszcze skakać.
To wiesz co, to ty na tym, to ty wejdź w to tutaj. O tu, wejdź w to.
Czekaj, weź ty coś opowiedz, ja zrobię dwa kęsy i będę gotowy już, bo już dojadam.
Nie, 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 spokojnie, ja to ogarnę.
Jakie to jest dobre.
Uwaga. O kurde, za bardzo cię znokowałem. Poczekaj, zaraz cię donokuję tam.
Co ty robisz? <laughs>
O, trafiłem, dobra, zajebiście, teraz mogę skakać.
Czemu ja mam tu stać? Co to się włączyło?
Bo ja robię parkura na czas.
O kurwa.
Dobra, patrz, patrz.
Jezu, jakie dobre. Dobra, dojem sobie <clears throat> na spokojnie i już będę miał ten.
A, jedz se na spokojnie i tak przecież nic nie robisz, także wiesz, to nie ma problemu, nie? No, spadłem, nieważne.
No czekaj. Ale to ci odmierza czas, czy co to ci robi?
Ło! Chyba te drzwiczki otwiera właśnie.
Aha.
Poczekaj. Ciu! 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 Ciu!
Jezu, jakie dobre.
Ciu, ciu, ciu. Ło, spadłem! Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, to się nie liczyło. O kurde. Nie no, te drabinki chyba w tej wersji były jakieś bardziej irytujące, tak mi się wydaje, wiesz? Teraz są lepsze.
Aha. Że ciężej się na nie wskakuje, tak?
Tak, ciężej się, tak, ciężej w ogóle shiftować na nich.
Łatwiej z nich spaść, mam wrażenie.
No, też mi się tak wydaje.
No. O kurwa. Dobra, zjadłem. Daj mi 20 sekund, pójdę sobie <laughs> umyć, bo mam całe w keczupie.
Nie dam. Dobra, przyszedłem, dziękuję, jestem na kolejnym, dziękuję. No, mogliśmy się tego spodziewać. Dobrze, kolejny właśnie. Proszę, ognisty, wpuszczam cię, ale nie ma ognistego, więc trzeba na tego debila poczekać, jak zwykle. Dobra, teraz.
O Jezu, ale jakie to było dobre. Jezu, przecież ja widziałem, kurwa, na streamie, że ty sobie dodajesz jakieś na game modzie potiony, przecież to jest niesprawiedliwe.
<laughs> Co ty pierdolisz?
<laughs> Ej, nie niszcz tego, nie, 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 nie niszcz tego, nie, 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 tego nie niszczysz.
Weź mnie uzdrów. Daj mi szynkę.
Jesteś zdrowy, przecież jesteś zdrowy.
Daj mi szynkę jakąś. Ale daj mi szynkę.
No to masz szynkę.
Dziękuję.
Dobra, co ty bierzesz? A, wziąłem.
O, jest gastir. Muszę to zbierać, musimy to zbierać. Wziąłeś? Ja też wziąłem.
Dobra, słuchaj mnie. A nie, to jednak ty wziąłeś. Dobra, możemy to przechodzić, czy nie?
Dobra. Tak.
Super. Gdzie jest początek? Tutaj. To co? Ja pierwszy, czy nie?
Musiałem sobie...
Dobra, ja postaram się po prostu wskoczyć tutaj i ty też możesz to przechodzić.
Ale gdzie to się zaczyna? Dobra, no tak, ja już przychodzę, mordeczko.
Po prostu musisz sobie To możesz sobie skoczyć tam, co nie?
Ale to wiadomo, że ty przecież też to przejdziesz, kurwa.
Ale ty też możesz to przejść.
O, tu dziurka jakaś jest.
Czekajcie, teraz tu, co nie?
No właśnie, to jest chuj parkour pod tym względem, że ja sobie na nim nie radzę, a ty właśnie sobie na nim radzisz, bo dla ciebie to jest w chuj łatwe.
Nie.
Czemu ty jesteś na dole, spadłeś?
Ale przecież... Tak, spadłem. Ale przecież ten parkour w porównaniu do tych poprzednich jest banalny.
No jest łatwy, ale no kurwa.
Nie jest łatwy, jest banalny, naprawdę. Ja nie wiedziałem, że ten omega parkour był tak łatwy.
Jest banalny?
Serio, ten parkour jest banalny, no.
No w porównaniu do tego, co ostatnio przechodziliśmy, no to kurwa, no to tu...
Wiesz, który, nie?
Ej, ale faktycznie z tych drabinek jakoś łatwiej spaść, nawet na shifcie.
No.
Jakoś tak się nie trzymasz tego. <laughs> Gwiazdka, podłoga, podłoga, gwiazdka, Wiktoria również. Ale co? Nie no, tamten parkour, co przechodziliśmy wcześniej, no to był to było tak trudne.
Jaki ty jesteś, kurde, podrywacz ognisty. Ty masz dziewczynę i podrywasz dziewczynę z czatu. Ty jesteś jakiś...
O, kurwa, no wiesz.
Ja pierdzielę.
Trzeba sobie radzić, kurwa, ci powiem.
Halo, Justyna!
<laughs> Cicho bądź!
<laughs> Dobra, przechodzę, patrz, gdzie jestem.
Gdzie jesteś?
Dudaj. Aj, zbadłem.
Aj.
Jeszcze raz.
O kurwa, ja też zbadnęłem. Jakie to jest trudne, ten akurat jest trudny.
Ja słyszę, weź wycisz live'a, bo słyszę ten.
Dobra.
Słyszę z echo po prostu.
Ognisty, ja ci radzę sprawdzić jedzenie, bo zaraz znowu się zatrujesz. Co kurwa?
Zesrałeś się właśnie, ognisty.
No właśnie trochę poleciało mi po skarpecie, ale... Ale co, to dobremu mnie zatruł, nie kurwa, ten.
Ale jest okej.
Naleśniczki były sztosik, ja kurwa uwielbiam po prostu. Uwielbiam.
Dobra, czekaj. Gdzie teraz? Tu. Gdzie teraz? Tu.
Twórca poprzedniego parkura dopinguje Maple Leafs i bardzo dobrze, dlatego przechodziliśmy tego escape'a, głównie dlatego, bo gdyby nie dopingował Maple Leafs, to byśmy mieli w dupie tego parkura, a tak to go przechodziliśmy.
Gdzie tu? <laughs> Ja pierdzielę! Nie. Ja cię w ogóle nie słucham.
Senatorów. <laughs> Dobra, żartuję, żartuję. <laughs> Co za chuj. Wy możecie obrażać mój ulubiony kurwa hokejowy klub, a ja waszego nie?
<laughs> Nawet nigdy nie oglądałeś meczu żadnego, <laughs> nic.
Oglądałem. Co z tego, że przez 50 lat nie mogę zdobyć Pucharu Stanleya, ale bardzo im kibicuję.
Przez 53 nawet.
No i co z tego? Nie liczę tego. Mam nadzieję, że w końcu im się to uda.
A ja mam nadzieję, że nigdy im się to już nie uda.
Ja mam nadzieję, że Maple Leafs jeszcze się wstanie z kolan.
A wiesz, co jest najlepsze? Że oni mają, to jest najbogatszy klub w NHL. Mają praktycznie najdroższych zawodników.
Maple Leafs?
Mhm.
Jest po prostu frajerzy tacy, no.
No to czemu przegrywają, kurwa, jak mają najlepszych zawodników?
Bo są frajerami, no mówię ci, no.
Są frajerami, ale kurwa mają dużo pieniędzy, stary.
No mają dużo pieniędzy, bo tam kibice właśnie, wiesz, płacą po kilkaset dolarów za bilet, nie?
No i zajebiście.
<laughs>
No chociaż ognisty nie jest sezonowcem. Otóż to, kurwa, Maple Leafs w serduszku forever, forever.
Ja pierdzielę.
Yeah, dobra, nieważne.
Dobra, patrz, gdzie jestem. A widziałeś w ogóle poprzedni filmik, jaką wstawkę zrobiłem z senatorami?
<laughs> Nie.
To sobie włącz teraz.
O kurwa, dobra.
Tam chyba 7. minuta.
A ostatnio mówiłem, że nie interesują cię hokej ani Maple Leafsy. Oczywiście kłamałem! Maple Leafs do boju!
Jakie Maple Leafs?
Woo!
Maple Leafs, a nie Maple. Czemu ty to czytasz jak jakiś pajac?
No a jak czytasz grę Tomb Raider?
Tomb Raider.
No, nawet nie tak. Tomb to się kurwa czyta jak już.
Tomb Raider.
Tomb Raider.
Chuj ci w dupę się czyta. <laughs>
Tak się czyta. <laughs> Oglądałem Arletę Witt. Chyba ona tak ma? Być może. Nieważne, ale no tak się mówi.
Spadłem.
Czekaj,
Ciężko. Ała, donate! Dobra, macie więcej, ognisty masz, kup sobie coś ładnego.
Dobra, pierdolę.
No, ognisty sobie na dychę coś kupi, to prawda. Paweł, pozdrawiamy.
Dychę rzucił ktoś?
No.
Paweł Fidala wpłacił 20 zł.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Dobra, macie więcej. Ognisty,
Dziękujemy, Paweł.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, dziękujemy za pieniążki.
masz, kup sobie coś ładnego, całus.
Dziękujemy.
Paweł, jesteś ziomuś, nie?
D.
Jesteś ziomuś. Jesteś ziomuś. Dobra, czekaj, przyciszam to gówno.
Otworzyłeś ten fragment, czy nie?
Tak.
A słyszałeś, co tam by komentator powiedział? Że wins the series. Senators wins the series. Czyli, że nie przegrali z Bostonem, tylko właśnie wygrali. Boston się boi senatorów, a gardzi Maple Leafsami. Rozumiesz? Rozumiesz, dziękuję.
Rozumiem. <laughs> Tak czy owak, Maple Leafs go, go. Ale ty zobacz, niby frajery, niby skurwysyny, a są najdroższym, tak?
Ja wiem.
Nie, czekaj, no może nie najdroższym, ale w sensie...
Najdroższym, tak? No najdroższy, no jeżeli chodzi o kadrę, to tak, najdroższy, no.
To kurwa, nie chciałbyś być frajerem milionerem?
Jezus, no.
Wolisz być ziomkiem biedakiem? Wiesz, o co chodzi?
Nie, no ty nie rozumiesz.
To jest...
Wiesz, ja ci wytłumaczę po streamie, czemu się nie lubi Maple Leafsów po prostu. Nikt w NHL tego klubu nie lubi. Przez kibiców właśnie.
A co kibice robią?
No bo są takimi wieśniakami, na przykład jak jest mecz wyjazdowy Toronto, to
No ale to czekaj, ale to nie lubisz klubu przez kibiców?
No. Mógłbyś nacisnąć tę półpłytkę, proszę cię?
Dobra.
Dziękuję.
<laughs> Proszę.
Oj, spadłem.
No.
Wytłumaczyć ci szybciutko, czemu się nie lubi Maple Leafsów?
Dawaj.
Bo Toronto jest największym, najbardziej ludnym miastem w Kanadzie. To jest akurat, to nie jest powód.
Kanadzie?
Tak, w Kanadzie.
No.
I ogólnie wszystkie mecze, nawet jakby to nie były jakieś ważne, to tam, znaczy teraz już może się zmieniło, ale kiedyś było coś takiego, że wszystkie mecze Maple Leafsów w telewizji pokazywali zamiast na przykład jakieś ważne mecze Calgary Flames albo nie wiem, albo Senatorów.
No i bardzo dobrze, że ich pokazywali.
Czyli takie promowanie tylko jednej drużyny.
No i super.
Kibice przyjeżdżali w dużych ilościach na mecze wyjazdowe i tam krzyczeli uuu, uuu, jak to <laughs> tak się.
Ale w jakiej telewizji promowali te mecze? W sensie w jakiejś z Toronto, czy...
Nie, no właśnie w ogólnokrajowej.
I na przykład ktoś, kto mieszkał w Calgary, nie mógł obejrzeć meczu Calgary Flames, tylko oglądał Toronto Maple Leafs, kurde.
O. No i kurwa, to tak powinno się żyć.
Ja pierdzielę.
No kurwa.
A gdzie teraz?
Przecież ej, a w Polsce jest promowana Legia. Przecież no kurwa, gdzie nie włączysz, chyba że na jakichś kanałach typowo sportowych, no to wiadomo, że tam...
No jest, jest. No jest, jest, jest. Jest. Ale ja się zgadzam.
<laughs>
<laughs>
Tylko stalówka. Ciekawe, czy oni jeszcze w ogóle istnieją. <laughs> O Boże, Rock'n'Roll Cafe, ja tam muszę pojechać.
Stal Kraśnik gra przecież w trzeciej lidze, chłopie.
A.
W trzeciej lidze, ta.
Co, kurwa, w trzeciej lidze?
Stal Kraśnik jest w trzeciej lidze na 100%.
Wow. No to kurwa i tak chyba wyżej niż FC Chrzęszczy Wyszyszczyce.
Co to kurwa jest?
Nie, jest taki, kurwa, jest taki program Asy drugiej, kurwa, Asy B klasy chyba, czy coś takiego.
O Boże.
I tam są pokazane, jak na przykład jakiś klub ze wsi, kurwa, gdzie mieszka 300 mieszkańców, robi se boisko i gra z ludźmi i na przykład jeden z zawodników tam Chrząszczy Żywoszyc nie przyjechał na mecz, bo na przykład, nie wiem, miał do roboty na drugą zmianę albo...
Żona, tak, bo kelner, no.
Tak, <laughs> ale to beka w chuj.
Pamiętam, jak kiedyś mój ojciec się śmiał, że Polska przegrywała z kelnerami. <laughs>
<laughs> No. Ale co, ale takie kluby pomniejsze, bo chodziłem na mecze na przykład, <clears throat> nie wiem, to pewnie może gdzieś w Wikipedii będzie, jak sobie wpiszecie.
Ej, no otwórz drzwi! <laughs> Przeszedłem. Przeszedłem.
Otworzyłeś? No to ja jak głupi jeszcze skaczę.
Otwórz. Otwórz.
Czemu nie możesz otworzyć?
Ognisty, otwórz!
Ale gdzie ty jesteś?
Otwórz! Tutaj, na górze, otwórz.
Jak mam ci to otworzyć?
Naciśnij tę półpłytkę.
Aha! Już, czekaj, już klikam, już klikam. A to było zajebiste, bo dwóch jakichś najebanych ziomków kurwa robiło linię na boisku, <laughs> żeby sobie pograć.
Ej, ognisty. Ognisty, ognisty, powiedz, o kurwa, jestem w środku.
No, no, no.
Powiedz mi nazwę miasta, a ja ci powiem, jaki tam jest klub.